Siemano, prosto z Manchesteru. Zbliża się koniec sezonu, ale chyba mocniej wszyscy żyją tym, co ma wydarzyć się po sezonie, niż tym, co dzieje się obecnie z Manchesterem United, bo wiadomo, gramy nadal w lidze, gramy w Lidze Europy, co jest bardzo ważne z naszego punktu widzenia i z punktu widzenia naszej przyszłości, ale chyba wszyscy fani Manchester United równie mocno, jak nie mocniej, ekscytują się nadchodzącym oknem transferowym, a szczególnie tym, że Manchester United bardzo mocno planuje wzmocnić swoją siłę ognia, która, umówmy się, jest po prostu żenująco słaba w obecnej kadrze Manchester United. Także pogadajmy sobie dzisiaj o potencjalnych napastnikach Manchester United i tym, że Czerwone Diabły chcą sfinalizować dwie umowy w jak najszybszym czasie. Zapraszam na Tylko United. Manchester United planuje podpisać Liama Delapa i Cunhę najszybciej, jak to jest możliwe. Starają się oni to zrobić, żeby wraz z początkiem okna transferowego obaj zawodnicy pojawili się w klubie. Porozmówimy sobie tutaj trochę o Cunhi, trochę o Delapie, wobec którego fani mają wielkie wątpliwości. Ja takich nie mam i zaraz wam wyjaśnię dlaczego, ale najpierw chciałem odnieść się tutaj do tego, co mogliście przeczytać na miniaturze, czyli nie dla Osimhena, bo zdaje się, że Manchester United porzucił plany podpisania Osimhena ze względu na jego wygórowane wymagania finansowe. Ornstein podał to, że właśnie Manchester United ze względu na bardzo wysoką potencjalną tygodniówkę nie ma zamiaru dłużej interesować się tym piłkarzem. I szczerze, jeżeli to jest prawda, a umówmy się, David Ornstein jest bardzo dobrym źródłem, to ja uważam, że United robi bardzo dobry ruch. Oczywiście to nie jest tak, że ja odejmuję klasę Osimhenowi czy cokolwiek. Jest to bardzo dobry napastnik. Bardzo prawdopodobne, że spisałby się lepiej niż Liam Delap w Manchesterze United. Przynajmniej na początku. Bo jest to piłkarz z dużo większym doświadczeniem, potwierdził się w różnych zespołach, wszędzie strzela bramki i na pewno byłby to taki duży boost dla ofensywy Manchester United. Jeżeli natomiast ta tygodniówka ma być absurdalnie wysoka, plus wysokie koszty transferu, bo nie oszukujmy się, ja nie wierzę, że Napoli zgodzi się na 40 milionów funtów. Absolutnie nie ma takiej możliwości, moim zdaniem. Mogę się mylić, ale mnie się wydaje, że to będzie kwota około 60, a raczej Manchester United nie pozwoli sobie na aż tak duży wydatek, biorąc pod uwagę to, że Cunha również będzie kosztował około 62 milionów funtów.
Moim zdaniem nieprawdopodobne jest to, żebyśmy poszli po Osimhena i szczerze, jeżeli oni odrzucają go z powodu tygodniówki, to ja jestem bardzo zadowolony, bo uważam, że Manchester United musi uzdrowić swój system płac i wynagrodzeń dla zawodników i nie możemy iść już w tak absurdalne wysokie tygodniówki jak chociażby ma Casemiro. My musimy skończyć z tym, żeby piłkarze przychodzili tu tylko dla pieniędzy. W tej chwili Manchester United niestety nie ma wielu możliwości przekonać piłkarzy, szczególnie topowych, do przyjścia, a dlatego ja cenię sobie transfer Cunhi, bo on pokazuje, że chce tutaj dołączyć mimo wszystko. On chce po prostu grać dla Manchester United i to jest właśnie piękne, bo to pokazuje, że to może być taki prawdziwy diabeł, na którego my wszyscy czekamy. Piłkarz, który sprawdził się już w Premier League, który jest potwierdzony. Jego jakość jest nie do podważenia w tej chwili. Oczywiście znajdą się tacy, że on gra w słabym klubie i tak dalej. No ale gdzieś trzeba grać w tej lidze, żeby się sprawdzić. W jakimś klubie trzeba było się znaleźć i wyróżniać się w nim tak, żeby wszystkie niemalże kluby z topu były nim zainteresowane. Więc jeżeli on wybiera Manchester United ponad inne kluby, niezależnie czy my zagramy w Lidze Mistrzów, nieważne czy będziemy w pucharach, czy nie będziemy, on po prostu chce przyjść i grać na Old Trafford, o ile oczywiście te wszystkie doniesienia są prawdziwe, to też trzeba tak trochę patrzeć na to, wiecie, przez palce, ale moim zdaniem nie ma się co zastanawiać. Jeżeli on wykazuje chęci w ogóle dołączenia do United, powinniśmy iść i jak najszybciej starać się to zrealizować. Jeżeli oczywiście wiąże się to z odejściem niektórych piłkarzy, no to tak, trzeba to zrobić. Jest ogromna lista zawodników, którzy powinni opuścić Manchester United, a Cunhę ja przyjmę z otwartymi ramionami, bo tak jak mówię, sprawdził się on w lidze, pasuje on niemalże idealnie do taktyki, jaką chce grać Ruben Amorim. Pozycja dziesiątki jest właśnie dla takiego piłkarza, ni to napastnik, ni to skrzydłowy, ale jest to piłkarz operujący właśnie w tych strefach, gdzie jest potrzebny. Potrafi dograć, potrafi zaskoczyć, potrafi dryblować, potrafi strzelać. Piłkarz na pozycję tą, na którą my potrzebujemy, posiada wszystkie walory, jakich sobie możemy wyobrażać i o jakich możemy marzyć. Także jak najbardziej dla Cunhi miejsce będzie to jedna z gwiazd od wejścia Manchester United i jestem bardzo zadowolony z tego ruchu. Ja kiedyś o Cunhi się wypowiadałem po pierwszym sezonie w Wolves, że nie warto jest sprowadzać jego za wielkie pieniądze, bo on jeszcze nie jest sprawdzony na poziomie Premier League na tyle, żeby mu zaufać. W innych klubach nie było tak kolorowo, ale już po kolejnym sezonie w Wolverhampton ja uważam, że to będzie bardzo dobry ruch, bo Manchesterowi United brakuje piłkarzy, którzy rozumieją taktykę taką, jaką chce Amorim, a wydaje się, że Cunha po prostu jest do tego stworzony.
Jeżeli chodzi o Liama Delapa, ja widzę na różnych stronach, forach, grupach i tak dalej dyskusję, że to jest drugi Rasmus Højlund. I ja się tak zastanawiam, co ci ludzie ćpają, pisząc, że to jest drugi Højlund. Gość gra już na poziomie Premier League. Oczywiście to jest pierwszy sezon. Ale nadal on wszedł, umówmy się, w drużynę nie najmocniejszą. No Ipswich jest beznadziejne. Jeżeli ktokolwiek oglądał to, jak Ipswich się prezentuje, to musi docenić Delapa za to, jak on tam grał. Jeżeli ktoś naprawdę widział, jak Delap gra, to nie powinien mieć wątpliwości. A to, że Højlund się nie sprawdził, to jest inna rzecz. Inny zupełnie profil, a Delap przede wszystkim ma to, czego nie ma Højlund. On ma charakter i ja nie wierzę, że on się spali tak jak Rasmus. Jeżeli chodzi natomiast, czy on podoła, czy to jest napastnik na 20 bramek i więcej. Ja uważam, że tak. Skoro on strzelił 12 goli w Ipswich, to uważam, że w mocniejszej drużynie, z lepszymi piłkarzami, on powinien strzelić jeszcze więcej bramek. Jeżeli chodzi natomiast o jego dorobek w tej chwili, 12 goli. Nasze trio ofensywne, czyli Højlund, Garnacho i Zirkzee, mają łącznie bramek 11. Więc zastanówcie się, wyjmijcie kogokolwiek z tej trójki i wrzućcie na jego miejsce Delapa z 12 bramkami. Zobaczcie, jaka to by była różnica. Tutaj oczywiście mówimy o zastępcy Højlunda, czyli wymieniamy 3 gole w Premier League na 12 goli w Premier League. Ile punktów bylibyśmy do przodu? Ile meczów byśmy nie przegrali? Ile byśmy wygrali prawdopodobnie, gdybyśmy te 12 bramek chociaż dołożyli? A ja uważam, że Liam Delap ma możliwości zostać piłkarzem może nie na poziomie Harry'ego Kane'a, że on będzie, wiecie, w stanie walczyć o króla strzelców od razu i tak dalej, ale Kane też nie błyszczał od samego początku. Ja uważam, że Delap ma wszystko, żeby jeszcze bardziej się rozwinąć i być naprawdę świetnym napastnikiem. Ma wszystkie atuty, jakie my wymienialiśmy przy transferze Højlunda, czyli jest wysoki, silny, szybki, potrafi utrzymać piłkę, potrafi dryblować, potrafi walczyć w powietrzu, oddaje strzały z różnych pozycji. On ma naprawdę świetny stosunek bramek, jakie zdobywa do tego, co zdobywa jego drużyna. Na nim po prostu opiera się cały atak Ipswich. I bez niego ta drużyna, podejrzewam, że byłaby na poziomie Southampton albo jeszcze gorzej. Także ja nie wiem, skąd u ludzi biorą się te wątpliwości od tego gościa. Bo jest ze słabego zespołu, bo jest Anglikiem, bo to, bo tamto, siamto. To jest najlepsze. Ja od dawna, nie tylko ja, ale wielu ludzi mówiło, że Manchester United powinien brać piłkarzy wyróżniających się w lidze. A niewątpliwie Delap takim jest. Tak samo jak Cunha.
Co do Cunhi nie ma żadnych wątpliwości wśród fanów. Ja nie widzę, żeby ktoś kwestionował Cunhę i jego przydatność dla drużyny. Że on się nie sprawdzi, że on zawiedzie, a ja przypominam, że on w dużym zespole rozczarował już kiedyś. I pozbyli się go dosyć lekką ręką. Oczywiście nie w Premier League, ale jednak. Delap nie miał za bardzo takiej okazji. To jest dopiero jego pierwszy kontakt z tą ligą, a już zrobił w niej 12 bramek. Może jeszcze powiększy swój dorobek. I tutaj jest masa wątpliwości co do tego transferu. Ja tego całkowicie nie pojmuję. To nie jest tak, że Cunha strzelił 30 goli w tym sezonie. Zobaczcie sobie, ile strzelił Cunha, ile strzelił Delap. I oczywiście jeden jest typową dziewiątką, drugi jest tym takim dziesiątką właśnie za napastnikiem. No ale nadal ja naprawdę tego nie mogę zrozumieć, skąd w fanach jest tyle wątpliwości co do Liama Delapa. Ja podejrzewam, że to się bierze z tego, że oni go nie widzieli. Że oni widzieli może skróty, że oni rozumieją tylko, znają jego jakby metrykę i tak dalej i jego warunki fizyczne. I to im mówi, że to będzie drugi Højlund, bo jest w tym samym wieku, bo jeszcze nie jest sprawdzony na wysokim poziomie i tak dalej. No jeżeli będąc zawodnikiem wyróżniającym się, umówmy się, wyróżniającym się napastnikiem na poziomie Premier League, to ja nie wiem, kurwa, gdzie on jeszcze miałby się sprawdzić. Jak on miałby potwierdzić to, że on pasuje do drużyny takiej jak Manchester United. Wiecie, Harry Kane jest raczej mało prawdopodobny. Robert Lewandowski raczej też nie przyjdzie do Manchesteru United. Pomyślmy sobie, kto jeszcze. Myślę, że Erlinga Haalanda raczej byśmy nie namówili na transfer do nas. Lautaro Martinez, jak sobie tak myślę o takich napastnikach dobrych, porządnych, no to chyba też nie będzie chętny na transfer do Manchesteru United. Więc powiedzcie mi, jakiego napastnika wy widzielibyście? Bo różni się przewijają, przewija się Mateta. I co ludzi kieruje, żeby stwierdzić, że to będzie lepszy wybór? Bo jest trochę starszy? Bo strzelił kilka bramek więcej? No ale właśnie dlatego, że nie jest to ogromna ilość bramek. I Delap ma dużo większe pole do rozwoju. Moim zdaniem to jest dobry wybór. I ja się nie zgadzam po prostu z mówieniem, że to śmierdzi kolejnym Højlundem, że to będzie następny niewypał. Piłkarz, który nie podoła. To, że jeden nie podołał, to nie znaczy, że ktoś inny pójdzie tą samą drogą. Umówmy się, Højlund nie podołał głównie dlatego, że jego głowa nie dojechała. Przypomnijcie sobie jego początek w Manchesterze United, że on nie był w stanie grać z powodu stresu związanego z tym, gdzie on się znajduje. On sobie nie poradził już na starcie, spalił się psychicznie. Potem oczywiście to jakoś poszło, strzelił kilkanaście bramek, ale mamy od tamtego momentu totalną zapaść. I piłkarza, który już prawdopodobnie nigdy, przynajmniej w Manchesterze United, nie rozwinie się na tyle, na ile my byśmy chcieli. Na tyle, na ile sobie obiecywaliśmy wszyscy.
Dodatkowo Liam Delap to jest koszt 30 milionów funtów i prawdopodobnie całkiem rozsądna pensja, jak na Anglika i na napastnika. Pokażcie mi poważnego napastnika, który jest w stanie strzelić kilkanaście bramek w tak silnej lidze jak Premier League, dostępnego za 30 milionów funtów. Naprawdę bardzo chętnie posłucham, kto byłby lepszym wyborem za takie pieniądze do wyciągnięcia. Dodatkowo nim interesują się inne kluby, bo już pojawiły się informacje, że Newcastle chciałoby go ściągnąć do siebie. Ja się wcale nie dziwię. City ma prawo jakby pierwokupu, no ale oni raczej nie będą z tego korzystać, no bo oni mają siłę ofensywną zupełnie inną niż Manchester United. I ja uważam, że wybrzydzanie na takiego zawodnika to jest paranoja. I ja autentycznie nie jestem w stanie tego zrozumieć. Oczywiście każdy ma jakieś tam swoje wybory, swoje sympatie. Ja rozumiem tych, co są za tym, że musi być Osimhen albo że musi być Gyökeres. Ale ja nie mam przekonania do żadnego z nich na tyle, że to będzie, wiecie, piłkarz na 30 bramek w Premier League. Czy Gyökeres będzie robił to samo u nas, co robi w Sportingu? Nie jestem pewien. I umówmy się, on też będzie kosztował około 60-70 milionów funtów. Raczej taniej nie będzie. A Manchester United ma większe potrzeby niż kupienie tylko jednego bądź dwóch napastników. Ja sobie nie wyobrażam, żeby okienko się na tym skończyło, że przyjdzie nawet Cunha i Delap tylko. Na pewno muszą zostać wzmocnione też inne pozycje. Ale za tym dealem podwójnym jestem jak najbardziej za. Ja uważam, że to tak zupgrade'uje naszą drużynę, że my sobie nawet tego nie wyobrażamy. Będziemy mieli wreszcie napastnika, który wie, co ma robić. To już jest ogromna zmiana. Gościa, który wie, jak grać na ataku, bo w tej chwili my nie mamy żadnego. Poza ewentualnymi ludźmi z akademii, których moglibyśmy spróbować, my nie mamy ani jednego prawdziwego napastnika w pierwszym składzie. Bo Højlund takim nie jest, Zirkzee też. Zirkzee jest bardziej dziesiątką, która mogłaby fajnie ewentualnie z Cunhą współpracować i z potencjalnym napastnikiem, który wie, co robić, wie, gdzie się ustawić, wie, jak walczyć i jak próbować iść po swoje, czyli po bramki. A kimś takim właśnie jest Delap i to go odróżnia od Rasmusa Højlunda i ja mam przekonanie, że on nie zawiedzie. Moja opinia jest taka, że taki podwójny deal, gdzie podpisalibyśmy Liama Delapa za 30 milionów funtów i Cunhę za 62,5 miliona funtów bodajże, To jest deal całkowicie do zaakceptowania i ja bym się z tego niezmiernie cieszył. I jestem w 100% przekonany, że po chociażby jednym sezonie każdy z was wróciłby do tego materiału i powiedział: kurwa Łukasz, miałeś rację. A teraz dajcie mi znać, co wy o tym wszystkim sądzicie, jakie macie podejście do odrzucenia Manchesteru United kandydatury Osimhena, jak odnosicie się do transferu, głównie Delapa, bo o Cunhi to raczej jestem przekonany, że wszyscy będą zachwyceni. I jeżeli się nie zgadzacie ze mną odnośnie Delapa, to ja chętnie posłucham, dlaczego tak jest. A na teraz to by było na tyle. Do usłyszenia wkrótce. Cześć!